Siemka kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Na wstępie już mówię, że oczywiście nie włączyłam dźwięku w mojej lustrzance, więc będziecie musieli tak oglądać z moim głosem teraz. No i tu widzicie na wstępie, czyszczę sobie ją, a moim celem w dzisiejszym filmie jest danie Hakusi różnego rodzaju owoców i zobaczymy jej reakcję po prostu. Czy je zje, czy nie zje, czy wybrzydzi, czy może pokocha te owoce nad życie i będzie, wiecie, do nich aż lgnąć. Dobra, zobaczymy. Oczywiście Teje obok to jest ogier fryzyjski. Tam mogliście go zobaczyć. Na pewno go jeszcze nie raz zobaczycie za chwilę. No bo on jak zwykle musi wszędzie się... O właśnie, jest tutaj teraz Teje. Ma na imię, jakby ktoś nie wiedział. On zawsze musi się pierniczyć w film, że tak powiem. No, ja nadal ją tam czyszczę. Wiosna, tak, super, wiosnę kochamy. Wszyscy jeźdźcy znają to. Wiadomo. No i oczywiście nagrywa mój kamerzysta kochany. I musiał koteczka też nagrać naszego stajnego. No. Powiem wam szczerze, że ta jakość taka kiepska, no bo nagrywaliśmy już grubo po 19, czy tam po 18. No i było ciemno, a w stajni tylko takie światła. Dlatego widać gdzieniegdzie szumy w tle. No ale mam nadzieję, że wam nie będzie to przeszkadzać. Kurczę, czy teraz będziecie musieli oglądać, jak ja ją czyszczę. No. Jak ktoś nie chce czekać, to może sobie przewinąć trochę do przodu i tam będzie już testowanko owoców. No i tu już zaczynamy testowanko na pierwszy rzut oka. <laughs> Na pierwszy rzut oka, co? Na pierwszy strzał idzie jabłko. No jak widzicie, Hakamada uwielbia jabłka, jak każdy koń. Już z tym nie ma problemu. No nawet jej spadło i oczywiście muszę podnieść. <laughs> Bo kto inny.
No normalnie śliniaczek powinna mieć taki jak małe dzieci. Tak się obśliniła w tym odcinku. O, Teje też czeka. Teje, no to mamy, wiecie, dwóch testerów w sumie. No ale w tytule nie wpiszę, że Teje i Hakusia testują, no bo wiecie. No, mamy kolejny owoc, czyli banan. Ale Hakuś bananka nie chce niestety, moi drodzy. Nie wiem dlaczego, po prostu jej może nie smakuje. Kiedyś jej dawałam, to właśnie wzięła, bo nie wiedziała co to. No i wypluła, więc nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie smakuje jej. No, Teje tam się uśmiecha, tak, tak, super. Zobaczymy, czy Teje będzie jadł. Pycha. Teje to normalnie wciągnął. Jak woźny ćwiartkę. <clears throat> Co? O, no. Jeszcze tutaj Hakusi chciałam dać, ale no. Niestety nie chcę. Nie chcę, to nie, nie będę jej zmuszać. I mamy brzoskwinie. Brzoskwinia oczywiście bez pestki. Te owoce wszystkie, co tutaj widzicie, to konie mogą jeść, tak, mogą jeść te owoce. Są bezpieczne dla nich. O, widzicie tutaj Hakamada, co to jest takie słodkie? Ale ostatecznie zjadła. Zjadła całą. Tak po kawałku właśnie tak skrobała tymi zębami, nie wiem, delektowała się chyba tym smakiem. No ale brzoskwinia jej posmakowała w jakimś tam stopniu na pewno. O, właśnie, tak tu było widać, jak jej posmakowała, się uśmiechnęła. Drugi owoc, drugi, cały czas mówię drugi owoc. To już chyba trzeci, czy tam czwarty owoc, to jest ananas, moi drodzy. Tak, pokrojony ananas. No coś tam właśnie chrapami szturcha, wącha, ale nie, nie, coś ananas nie podchodzi. A szkoda, bo ananas jest słodki i dobry. No ale trudno, no nie chcę, nie chcę. Próbowałam jej na język smaka dać, ale też nie. No to nie, to nie. Teje proszę bardzo, Teje bardzo chętny. O, no, Teje, o, Teje wszystko. On tutaj dzisiaj test pozytywny naprawdę przeszedł. Wszystko zjadł, co mu dałam.
Kolejny owoc to jest gruszka. Gruszkę też na pewno na pewno też zje gruszkę. O, pięknie, ładnie. No bo gruszka to jest w sumie jak jabłko. Słodka, fajna, pachnąca. <laughs> Oj. Tutaj aż zaczął żłób oblizywać z tego, nie? Widzicie tam w tle? Nawet barierki liże. Super. Nam, nam. No, gruszeczkę też Hakuś zjadła całą. Teraz mamy śliwkę. Oczywiście też bez pestki. Śliwkę to już tak. Ale wzięła, zobaczcie, wzięła. I tutaj zaczęła ją tak miętolić, aż jej ślina pociekła. Jak konie jabłko tak jedzą dużo jabłek, to zobaczcie. No nawet nie chcecie widzieć podłogi w tym momencie. Ale zjadła. Teraz winogronka. Winogronka no niekoniecznie będzie chciała jeść pewnie. O, niestety nie chce. I wyrzuciła na podłogę kilka. Wzięła do buzi, ale widzicie, nie. Nie. Stwierdziła, że winogrona jej nie smakują. No i mamy pomarańcze. Tak, pomarańcze też konie mogą jeść. Uwaga, uwaga. Pomarańcza kwaśna. No i wzięła, w sumie ostatecznie wzięła. Troszkę. Troszkę spadło na podłogę, ale wzięła. Zobaczcie jej minę. Taka kwaśna. <laughs> Nie wiedziała, co zrobić. Nogą zaczęła tupać. Super. Ona jest niemożliwa. Jak koń robi krzywą minę, nie? A mogłam jej dać cytrynę jeszcze do spróbowania. Ale nie wzięłam cytryny, no kurczę. Następnym razem. Ale to musicie dać znać w komentarzu, czy chcecie następny odcinek. No, te ja też zjadł, proszę bardzo, bez problemu. No i oczywiście na koniec końska cukierenka. Musi być, nie? No, no proszę. No, idealnie. <laughs> No to o każdej porze, w każdy dzień, nawet jak się obudzi Hakamade w trakcie spania, to ona zje końską cukierenkę, także polecam z całego serca smaczki naturalne dla koni. Nie, i to nie jest jakaś płatna promocja, po prostu z serca to mówię, bo naprawdę starają się ludzie tam, starają się. Teje też smakuje, wszystkim koniom smakują, to są takie cukiereczki, o, i sztuczki muszą być oczywiście. Smajle, nie smajle.
Ja mam wrażenie, że ja już za dużo gadam na tym odcinku, no ale trudno. Wybaczcie. Jeśli ktoś nie chce słuchać, to wiecie, ściszcie głośność i nie będziecie słuchać. No i po odcinku do boksu, cyk. No i kamerzysta jak zwykle musiał zamknąć nas. No on jak zawsze ma pomysły. Także no, ja dzisiaj śpię z Hakusią, kochani, także trzymajcie się, cześć. <laughs> Szczere, szczere. O, ja już tutaj wychodzę, po czym poszłam po Horselinksa, żeby jakoś sobie polizała troszkę jeszcze. No ona jak zawsze do siana. Siano, dawać siano. Nie wiem, konie to zniecierpliwione były o tej porze, no bo kolację dostawały akurat. Jakuś też. O, proszę, tutaj Horselings. No ale ważniejszy koń. <laughs> Ważniejszy koń przecież ode mnie, nie? Dobra, to by było tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.